Już za chwilę w Płacę nie płacę podpowiemy, jak wybrać, poradzimy, jak zamówić oraz wyjaśnimy, jak zapłacić, a także co zrobić, gdy pojawi się u nas kurier.
Dzień dobry, witam w drugim odcinku Płacę, nie płacę, czyli serii poświęconej branży e-commerce oraz płatnościom w internecie. W tym odcinku powiemy Wam, jak korzystać ze sklepu i chociaż z pewnością wielu z Was powie teraz, albo już powiedziała, że przecież to jest proste, banalne, wystarczy znaleźć, kliknąć, zapłacić i odebrać. Może tak jest, ale idę o zakład, że jest wiele rzeczy i wiele decyzji, które podejmujecie w trakcie zakupów w internecie, które nie do końca chyba są przemyślane.
Wielu z nas podczas zakupów w sieci nie zwraca uwagi na kilka podstawowych kwestii. Choć zabrzmi to banalnie, w pierwszej kolejności powinniśmy zastanowić się nad tym, od kogo chcemy kupić. Dla własnego bezpieczeństwa warto zweryfikować też dane o sklepie, bo podanie niektórych informacji, takich jak pełna nazwa i adres firmy, czy numery związane z prowadzoną działalnością gospodarczą, należy do obowiązków przedsiębiorcy i łatwo można je zweryfikować. Podobnie jak podane na stronie kontakty, które mogą ułatwić proces ewentualnej reklamacji. Nie zaszkodzi też poszukać w sieci opinii na temat sklepu.
Warto korzystać z dużych sklepów internetowych, sprawdzonych sklepów internetowych, które od dłuższego czasu istnieją na rynku.
Właściciele zwykle dbają o to, aby ich strona była intuicyjna, a kategorie pogrupowane tak, aby klient znalazł produkt, którego potrzebuje.
No, z jednej strony można powiedzieć o jakby komunikowaniu w oczywisty sposób, czym się zajmuje sklep, czyli pokazywaniu jakby pełnej gamy produktów. Z drugiej strony tych produktów nie powinno być zbyt dużo, bo tutaj mamy do czynienia z takim zjawiskiem jak taki paraliż decyzyjny. Im mniej rzeczy użytkownikom wchodzi w drogę, tym tak naprawdę lepiej.
Dobrze, jeśli mimo tych ułatwień klient może skorzystać z wyszukiwarki produktów, która przydaje się zwłaszcza klientom szukającym konkretnej rzeczy. Dobra wyszukiwarka umożliwia wyszukiwanie według nazwy, kategorii, rozmiaru, koloru czy dostępności. Umożliwia także odnalezienie produktu w pożądanym przez klienta przedziale cenowym. Sklepy internetowe są również przygotowane na wizyty klientów niezdecydowanych. Podsuwają im różnego rodzaju promocje lub zestawienia najczęściej wybieranych towarów. Kiedy już uda się nam znaleźć to, czego aktualnie potrzebujemy, należy zwrócić uwagę na informacje znajdujące się na stronie produktu.
Pierwsze i najważniejsze zdjęcie. Produkt, który nie ma zdjęcia, się nie sprzedaje. Druga sprawa to opis, informacje techniczne dotyczące produktu. Trzecia, bardzo ważna dla klientów sprawa, to jest czas wysyłki.
Jeżeli te wszystkie czynniki wystarczająco nas przekonają, następnym krokiem będzie złożenie zamówienia. Na tym etapie klient może napotkać zniechęcające go trudności. Instrukcje muszą być jasne, a ostateczna informacja o dodaniu wybranej rzeczy do koszyka czytelna i oczywista.
A kiedy już zdecydujecie się na to, co chcecie kupić w internecie, czy ma to być nowy telefon, czy puszka pasty do włosów, to dopiero połowa sukcesu. Najwięcej wątpliwości, niejasności i obaw pojawia się bowiem przy tym, co dopiero przed nami, czyli przy płatnościach internetowych. Ciężko się temu trochę dziwić, chodzi bowiem o kasę, często o dużą kasę, ale zapewniam, nie ma nic prostszego.
No właśnie, mniej więcej w połowie drogi trzeba będzie niestety opróżnić portfel. I to niekoniecznie ten fizyczny, bo do wyboru mamy zwykle kilka form płatności. Polacy nadal chętnie wybierają płatności gotówkowe, których popularność jest wynikiem braku zaufania do nowych rozwiązań. To na pewno najwolniejsze metody, wymagają bowiem dodatkowej fatygi, a odbiorca otrzymuje zapłatę dopiero po kilku dniach. Na szczęście mamy też inne, dużo wygodniejsze opcje do wyboru. Jakie?
Karty płatnicze, elektroniczne przelewy. Można również dokonać płatności poprzez wpłaty gotówkowe w wybranych sklepach. Najwygodniejszą formą płatności obecnie w Polsce i najczęściej wykorzystywaną przez kupujących to są właśnie e-przelewy, e-transfery. Wiąże się to z tym, że wystarczy wybrać w panelu płatności bank, w którym mam swój rachunek, z reguły zalogować się na swoje konto, z reguły formularz przelewu jest już automatycznie wypełniony, więc pozostaje mi jedynie tylko zatwierdzić przelew do realizacji.
Najnowszych rozwiązań nie należy się obawiać, bo są one zarówno odpowiedzią na potrzeby klientów, jak i próbą znalezienia jak najdoskonalszej alternatywy dla pozostałych metod. Przykładem takiego rozwiązania jest karta prepaid.
Karta prepaid może być wykorzystana tylko do wartości, do wartości kwoty, którą doładujemy wcześniej tą kartę, zanim dokonamy transakcji. Także nie ma tutaj ryzyka, że ktoś wykorzysta dane naszej karty i wyczyści limit bądź jakiś rachunek bankowy, do którego karta płatnicza, inna karta płatnicza tradycyjna jest uruchomiona.
Kiedy klient zapłaci już za wybrany towar, musi poinformować sprzedawcę, jak ten ma dostarczyć mu paczkę. Internauci często decydują się korzystać z usług Poczty Polskiej, jednak istnieją alternatywy, które paczkę pozwalają dostarczyć dużo sprawniej. Można ją odebrać osobiście, ale klienci rzadko korzystają z tej możliwości, bo zbyt często robią zakupy w sklepach oddalonych od ich miejsca zamieszkania. Jednak metodą preferowaną przez większość klientów jest przesyłka kurierska. To najpewniejszy i najszybszy sposób na otrzymanie zamówionego produktu. Już następnego dnia kurier powinien pojawić się z paczką pod drzwiami naszego domu.
W chwili, gdy pokwitujemy odbiór przesyłki, wtedy oczywiście przysługuje nam prawo do tego, aby sprawdzić jej zawartość. I jeszcze w obecności kuriera, gdyby w trakcie wyniknęły jakieś okoliczności, których się nie spodziewaliśmy, czyli na przykład przesyłka była uszkodzona, wtedy kurier, pozostając jeszcze na miejscu, może spisać tak zwany protokół uszkodzenia. Przed pokwitowaniem oczywiście kurier pobierze kwotę pobrania, jeśli taka usługa została wykupiona. Odbiorca może się spodziewać tylko i wyłącznie tego typu obsługi, jaką określił nam nadawca.
Jako przykład mogę podać chociażby usługę wniesienia. Jeśli nadawca wykorzystał tą opcję i zlecił nam wniesienie, w takiej sytuacji pod adresem odbiorcy pojawi się dwóch kurierów, którzy taką lodówkę czy inny sprzęt wniosą bezpośrednio do mieszkania, domu klienta. Natomiast jeśli nadawca takiej usługi nie zamówił, no to oczywiście odbiorca nie może się spodziewać, że kurier taką usługę wykona.
Może się natomiast spodziewać go ponownie w swoim domu, bo skoro udało się dokonać zakupu szybko i bez żadnych przeszkód, na pewno nieraz będzie chciał zamówić coś jeszcze.
No i co? Proste, prawda? Kolejnego odcinka Płacę, nie płacę niestety nie dostarczymy Wam kurierem, co musicie nam wybaczyć. W całości natomiast będzie on dostępny w internecie, a dowiecie się z niego, jakie macie prawa robiąc zakupy w sieci i kto pilnuje tego, żeby Wasze zakupy były w całości bezpieczne. Do zobaczenia.
Taki Samsung Galaxy Tab może być własnością każdego z Was. W naszym konkursie co 2 tygodnie rozdajemy taki właśnie tablet i dziesiątki innych nagród. Wszystkie ufundowało DPD Polska, a aby wziąć udział w konkursie, wystarczy, że wyślecie SMS-a o takiej prostej, no w miarę prostej treści pod numer 71068. Potem zostaje już tylko czekać, aż taki tablet trafi w Wasze ręce. Telefony zatem w dłoń, no i do dzieła. Działajcie. Tak jest, taki.